Prostu po mistrzowsku. Tak nadaje klimat grze swoim głosem, że to jest niesamowite po prostu. Ogó- głosy posta- pozostałych postaci już są bardziej trochę ograniczone, ponieważ wszystkim kobiecym głosom podskłada jedna posta- osoba. Tam y, męskim są chyba bardziej różnorodne, ale też nie jest ich zbyt wiele. To się wzięło z tego, że ogólnie gra była raczej niskobudżetowa, tak mi się wydaje przynajmniej, bo nie była nigdy tam przed premierą zbyt reklamowana i tak dalej. Jakoś, żeby była jakąś super produkcją. Choć w sumie dubbing robili chyba robili Polacy, więc nie wiem, czemu użyli tak skąpej ilości aktorów. No ale w sumie jakoś mnie to nigdy nie przeszkadzało. Okej, ale zaczynajmy.
Co to jest do diabła? Na ścianie narysowano coś paskudnego. Zapowiedź przyszłych wydarzeń. Strzykawka z trucizną, magiczny symbol pełen ohydnych znaczeń.
O. Dzwoni telefon. Dwa mo Max mo istny burdel. Saigon.
Słuchaj, ktoś włamał się do mojego domu. Wezwij policję.
Czy to pan Payne?
Tak, ktoś się tu włamał i wciąż jest w środku. Proszę.
Świetnie. Niestety nie mogę panu pomóc.
Kto mówi? Halo?
O. Śrutówka. Ogólnie gra składa się z trzech... E, jak to się nazywa? Z trzech części. A każda część z, z kilku rozdziałów. Pierwsza e, część Amerykański Sen ma dziewięć rozdziałów. Druga część ma rozdziałów pięć. Kurde, zapomniałem nawet nazwy tej części. A trzecia część ma rozdziałów osiem. Fabuły wam nie będę opowiadał, bo wydaje mi się, że ciekawie będzie, jeśli dowiecie się tego wszyst- wszystkiego z tych opowieści komiksowych, niż, niż ja miałbym wam opowiadać.
Nie! Nie dotykaj mojego dziecka! Nie waż się! Nie!
Michelle!
Zamknij! Zamknij się! Nie! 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 Max!
Weźmy prysznic. <laughs>
Michelle!
Nie! Max!
Załatwię cię!
Ja nie gadaj.
Nadchodzi.
Stój! Policja, rzuć broń!
Umrze. Załatwię!
<laughs> Gnojki nie mieli żadnej litości, żeby strzelać do bezbronnego dziecka, niemowlaka. Aha, i zapomniałem jeszcze wspomnieć, że każda z tych trzech części zaczy
Ciała upadłych aniołów!
zaczyna się prologiem. I... Pykło. <laughs>
Nie, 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 o Boże, Michelle, skarbie!
Nie!
To było trzy lata temu. W jednej krótkiej chwili straciłem wszystko. Mordercy byli naćpani nieznanym wcześniej syntetycznym narkotykiem, Walkirią. Po pogrzebie powiedziałem Aleksowi, że przechodzę do D E A. Przez trzy długie lata pracowaliśmy nad sprawą Walkirii. Aż wreszcie dwa miesiące temu jeden z informatorów doniósł, że Jack Lupino, szycha z rodziny mafijnej Punchinello, handluje tym draństwem. Przeniknąłem do struktur najgorszej rodziny mafijnej w Nowym Jorku i rozpracowywałem ją.
Stacja Roscoe Street. Rozdział pierwszy.
Przyszedłem z zimnego mroku. Na zewnątrz miasto przypominało okrutnego potwora. Powoli wspinałem się po szczeblach mafijnej kariery. Starałem się dotrzeć do źródła narkotyku. Alex i Bibi byli moim jedynym kontaktem z agencją. Tylko oni w tym zawszonym mieście wiedzieli, co naprawdę tu robiłem.
Mówi B B, coś ważnego stało się z Jackiem Lupino. Musisz się natychmiast spotkać z Alexem na stacji Roscoe Street.
Nie rozmawiałem osobiście z Alexem, odkąd zacząłem działać jako tajniak. Na zewnątrz robiło się coraz zimniej, zimniej niż w sercu diabła. Na ziemię sypał się lód, jakby niebo miało się zawalić. Wszyscy szukali schronienia, oczekując rychłego końca świata. W metrze wcale nie było lepiej. To przeczucie uderzyło mnie, niczym kula wystrzelona z bliska w twarz. Coś tu było nie tak.
Beretta niespokojnie drżała pod płaszczem, ale drzwi wagonu już się za mną zamknęły. Nie było odwrotu. Następny przystanek, stacja Roscoe Street i Alex. Stację skrywał półmrok, a Alexa nie było nigdzie w pobliżu. Musiałem go podszukać.
Okej. I tak zaczynamy pierwszy poziom, stacja Roscoe Street. Max Payne podoba mi się dlatego, że ma genialny, mroczny, mafijny klimat. Wszystkie lokacje są takie mroczne, przepełnione, ciemne, no może tu akurat jest światło, ale ten klimat tu jest genialny, ta, ta sama fabuła tak pięknie poprowadzona, że mimo iż znam tą grę na pamięć, to jeszcze, to i tak kurde zawsze mi satysfakcję sprawia ta gra. <clears throat> Jeszcze ten Pazura y, swoim głosem ten klimat tak doprawia, że no i wszystkie te elementy, spowolniony czas, tak dalej, ci postacie drugoplanowe, to wszystko jest takie niesam-,
Zablokowana bramka? Alex nie umawiałby się ze mną na zamkniętej stacji. Coś się tu działo.
niesamowite wszystko. Max Payne dwa to według mnie totalna porażka, total... W ogóle tam nie czułem już tego klimatu, to, że zmienili wygląd Maxa, też mnie denerwowało zawsze. To już nie było to... A o trójce to już nawet nie wspominam, ale w, na, na, na nie, nie czekam, w, nie mam zamiaru w ogóle grać, bo to już totalne nieporozumienie. Dla mnie istnieje tylko Max Payne jeden, to jest zamknięta historia od, od początku do końca i tyle. Kolejne części nie powinny powstawać. Fakt, że zawsze żałuję, że nie jest trochę dłuższa, ale cóż poradzić.
Śmierć wisiała w powietrzu na Roscoe Street. Musiałem szybko znaleźć Alexa. Tabletki mogły złagodzić ból.
Tak nieraz trzeba przeszukiwać wszystko, żeby jakieś znajdźki znaleźć. Okej.
Więcej miał się tym zająć?
On i Miki poszli załatwić tego gliniarza na górze. Jaki mamy plan?
Prosty. Rozwalić każdego skubańca, który wysiądzie z pociągu.
Bomba. A nie było jeszcze pociągu?
Pojęcia nie mam. Poczekajmy, to zobaczymy.
No właśnie, to jest kolejna taka ciekawostka, że ci przeciwnicy tak nie stoją jak słupy soli i, i tyle. I no właśnie też czasem coś mówią, nie? Jakieś komentarze czy coś.
Co to jest?
No i po nich. <laughs> Desert Eagle.
Tak. No i już po nim.
Co ty nie powiesz?
Ej.
Tyś mi już leżeć jak długi opie. Wybaczcie na chwilę. O. Sorki za pauzę. Kurde. Transit Police.
Ej, panowie! Coś się stało? Ej, nie wygłupiajcie się. Słyszycie? Wszystko w porządku? Jeśli cisza.
Tak, coś się stało.
Ej.
Mianowicie to. <laughs> Właśnie dlatego uwielbiam pustynnego orła. Jak nim walnąć, to gościu tak leci, że aż miło. <laughs> Coś pięknego.
Ty!
O. Prze- Przez to, że tyle razy już grałem w tę grę, to dla mnie to, to już nie jest żaden, żadne wyzwanie, bo to, na pamięć znam tę grę, więc
Mowy nie ma.
No już.
Co do diabła?
<laughs> dokładnie wiem, gdzie są przeciwnicy i jak do nich podejść.
Ach, trafił mnie. Eee, kolejny martwy strażnik. O. Tu nie ma nic, ale za to...
Szukając Alexa, wpakowałem się w sam środek jakiegoś wielkiego skoku.
O, gaśnice są fajne. Witamy. Pyk. Pyk. <laughs> Kurde. Muszę ściszyć jeszcze słuchawki, bo kurde. Za głośno. <laughs>
Nasz skok na bank Rasco narobi sporo szumu.
Trudna robota, ale dają tyle, że ryzyko się
Ej, ej.